Two pills and I was rushing.
Hey baby, do you wanna taste me? I'm your sugar. Sugar. Witam was. Witam was. Hej, siemano, cześć, witam was w piątym odcinku. Chyba piątym, nie ma co wijać w bawełnę. Piąty odcinek Drogi do Złotego AK47 i gramy sobie dominację z paczką Szturm. Tak, na mapce Fallen. 3, 2, 1. I od razu lecimy na flagę B. Mam w mojej paczce Predatora, Ripa i Pavlowa. I cel na dzisiejszy mecz myślę, że 50, koło 50 fragów fajnie by było uszczelić. Jakby oczywiście wskoczyło. Dobra, powiem wam, że 100 lat nie grałem dominacji. Przydałoby się na start zdobyć flagę B. A matko, hitmarkery. Mówiłem, że w poprzednim odcinku, że AK to... Ale dobra, już mają A. Ja zabiłem kogoś autem. Ach, skąd? Aha, strzelec. Ja kurde mogłem sobie też założyć strzelca. Zrypałem, ale już gramy, dobra, nie ma. Nie ma co. Założyłem sobie takie perki, to i gramy tak. Choć oczywiście mogłem to inaczej rozplanować. Mam nadzieję, że chociaż ze dwa razy uda mi się moje wszystkie killstreaki. No, jaka celność. O matko, powiem wam, że włączyłem dopiero konsolę. Jest to mój pierwszy mecz. Bierz flagę. Bierz flagę. No, koleś jakiś się zabił sam. Brawa dla niego. <laughs> Powiem wam, że jak ma się wszystkie flagi, to się gra źle. To się gra bardzo źle, jak się ma wszystkie flagi. Ponieważ nie wiadomo, z której strony możemy spodziewać się przeciwniaków. Jakie wiadra. Jakie wiadra! <laughs> O, 150 fragów. Tu mam ciebie, gościu. Kolejny frag. I jeszcze dwa i mamy ripa. Przeładuj. Ale ja zejdę stąd, powiem wam. Albo czekajcie. Coś tu się dzieje? Nie. Zrobimy sobie tak. Zaatakuję ich na respie. Wbiję im na chatę po prostu. Okej, mamy ripa. Czy lecieć i wbijać Pavlowa z broni? Czy normalnie? No w sumie... Ach, czekajcie, ja się tu położę.
I módlmy się, aby nie zabili mnie jeden teraz. Po prostu zabijam jednego i mam... A, tu jest, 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 jest Pavlo. Jest Pavlo. Kochani moi, mamy Pavloa. O, tam już czaili się prawdopodobnie, gdzie ja jestem. Jezu, jak ten Reaper wolno strzela w porównaniu do tego, co się dzieje w Black Ops 2. Jeszcze hitmarkery na dodatek. Trollololo. No, kolejny frag. O kurczę, nie zobaczyłem, że przejmują nam flagę C. Loczek frajerze. Dobra, kolejny frag. Tutaj jest ich kilku. Dobra, kolejny. No nie, no. Walnąłem prosto w niego, a go nie zabiło. Dowód na to, że nie opłaca się nic oprócz specjalisty używać w tym kodzie. Tam. Okej, mamy kolejnego fraga. O, no nie spodziewałem się, że mnie zabili. O, fuck! Fuck, fuck. <laughs> Mam nadzieję, że ta seria wam przypada do gustu, bo naprawdę dostaję masę prywatnych pytań. Kiedy kolejne odcinki? Ja stwierdziłem, że będę wrzucał częściej, ponieważ zobaczyłem, że na YouTubie liczy się systematyczność i baza widowni, która ogląda nas systematycznie, po prostu jak ulubiony program w telewizji. Czy coś w tym stylu. Ktoś tu przyjdzie do mnie? Tak, kolejny. O, idzie jeszcze jeden. Ale Pavlo mi go sprzątnął. Okej, tam jest jeszcze... Zaraz powinienem wbić Predatora. Dobra, przegraliśmy, przegraliśmy. <laughs> Straciliśmy C. Ale może to i dobrze, bo... O kurczę. Oj, oj, zdążę dobiec do C, zdążę dobiec do C. Jest. I mamy Predatora. Ale puszczę go dopiero wtedy, kiedy... Ha, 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 ha. Kiedy będzie ha, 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 ha. Nie, wtedy, kiedy Pavlo przeleci. Jeszcze kogoś. Dobra, już nie przeleci nikogo. Ech, słaby z niego zawodnik. <laughs> Okej, powinienem skosić dwóch. Dobra, i skosiłem dwóch. Po oknach się czają? Nie, tu wychodzą. Tam jest jeszcze jeden. Okej, mamy Reapera. I teraz chwilkę spokoju. O, shit, shit, fuck! <laughs> Nie, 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 i zginąłem. Dobra, tu mnie nikt nie powinien zabić, chyba że ktoś wysadzi jakimś cudem auto. O, matko. Dobra, kolejny frag. Jezu, strasznie wolno te pociski z tego Reapera spadają. Jestem, wiecie, przyzwyczajony jak strzela, jak to się nazywa. Zapomniałem, jak ten killstreak się nazywa w kodzie. Black Ops 2.
Nieważne, on się nazywał... O matko! <laughs> Może przypomnę sobie do końca odcinka, byłoby super. Dobra, zabili mnie jednak, czyli pojawili się po drugiej stronie. Pamiętajcie, cel na ten mecz było 50 fragów, także byłoby miło, jakby wskoczyło. I będę się starał w kolejnych odcinkach wbić paczką Assault 37, to jeszcze troszeczkę muszę się napocić. Wbić paczką Assault Moaba. Ale to będę musiał się bardziej skupić, to jest mój pierwszy mecz dzisiejszego dnia. Dobra, zdążę dobiec do flagi B? Zdążyłem, dobra. Trochę bliżej do killstreaka. O matko, z drugiej strony, myślałem, że polecę. Cholera. Ale sami widzicie... Kurczę, jak bardzo nie opłaca się używać paczki Assault. Jestem ograniczony do tych kilku... Kurde, co jest? Jestem ograniczony do tych kilku perków i po prostu wiecie, gram wolno. Te killstreaki tak naprawdę niczego nie zabijają, tylko mnie spowalniają. Obstawiam, że gdybym grał z paczką Specialist, byłoby blisko do Moaba, może bym go wbił. I ogólnie wydaje mi się, że mecz mógłby być ciekawszy. Wiesz tą flagę, gościu. O dobra, mamy Orbital VSAT, chciałem mówić, a to jest Advanced UAV. I ogólnie powiem wam, że ta gra polega na run and gun tutaj. Dobra, tam nikogo nie ma. Okej, może mi się zdąży. Dobra, tam ktoś jest na dachach? Na dachach przestworzy nie ma nikogo, tam jest dwóch. Ja chcę jednego i mam Predatora. Okej, jest Predator. Także jebudu robimy teraz. O, gdzie go sięgnąć? Tutaj. Ach, myślałem, że troszeczkę mniej się rozejdą. Okej, jeszcze mnie... Zaraz mnie stagują tym dronem. Chyba, że go zniszczę. No ale nie widzę go. Tu jest. O nie, o nie, o nie, o co się dzieje? A! Haha, myślałeś, że mnie przechytrzysz, co? Dobra, teraz trzeba puścić szybko Reapera, albo... Czekajcie, bo tym Reaperem ja tak naprawdę dużo nie skoszę. A jeszcze jeden frag i jest Pavlo. Okej, jest Pavlo, puszczaj Pavloa. Ja wbijam się do Reapera. I miejmy nadzieję, że jeszcze uda mi się kogoś zabić.
Gdzie ktoś jest? Tam jest na C. Nie, zniszczyłem swojego Pavlowa! <laughs> O matko, nie! Miało być 50 fragów, jest 49. O nie! O nie, jaka porażka! Nie wykonałem celu, który sobie postawiłem na ten mecz. Nie. <laughs> Dobra, jeżeli podobał wam się ten filmik, mam nadzieję, że się podobał. Kliknijcie kciuka w górę, dziękuję, że za każdym razem zdobywamy ponad 600 kciuków w górę. Ja widzę, gdy jest taka liczba ocen, że ta seria wam się podoba i uploaduję jak najczęściej nowe odcinki. Także to jest dla mnie wyznacznik. Zobaczymy, jak z naszą bronią. 17 poziom, coś ciekawego do niej mamy. Skupienie. O, skupienie może być ok, czyli zobaczymy, zostawimy sobie skupienie i tłumnik. Tłumnik, <laughs> hehe, i kamuflaż czekoladowy. Taka jestem czekoladka. Dobra, pamiętajcie, skończyliśmy na 17 poziomie i zapraszam was do kolejnych odcinków, do poprzednich odcinków. Oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie, pozdrawiam, hej!